Hej, witajcie w czwartym odcinku naszej serii Prince of Persia. Pytacie, Angar, czemu nie zebrałeś tych wszystkich yy, światełek piaskowych czy ziaren, whatever? Yy, ponieważ nie mam czasu. Tak jest, wolałem przejść kolejną misję z wami, niż marnować moje wolne pół godziny, które mi zostało. Chlip, chlip. Na, na zbieranie tego gówna. Nie, nie zbieramy tego gówna. Zbiorę go później. Naprawdę, później, jak już będę sam siedział. Znaczy, jak już będę miał w cholerę rzeczy na głowie, to wtedy pozbieram to gówno. Oh yeah. Dobra. Whatever. Lecimy. Yy, tak, żeby nie było, to ja teraz tego nie zbieram. Po prostu ten piasek jest. Stoi mi na drodze i wiesz, i wiecie, samoczynnie się go zbiera. Dobra. <clears throat> Lecimy dalej. Mam nadzieję, że wszystko się uda. To jest czwarty odcinek i uwaga, uwaga, nagrany pod rząd, także... <gasps> Zginąłem! Haha, żart, tu nie da się zginąć.
Hej, to łaskocze.
Także... <clears throat>
Chodźmy.
hmm. Gdzie musimy iść? Yy, także to jest ten sam dzień, w którym powstał pierwszy odcinek.
Mam nadzieję, że nie są zatrute.
A, bluszcz nie jest za trudny. Myślałem, że... <gasps> O, cofnij się! O, w dupę. Przepraszam, jeszcze raz, jeszcze raz.
Musisz mnie tego nauczyć.
Okej, teraz będzie w porządku. Dobra, jedziemy. Hop, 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 hop. O, ledwo, ledwo, ale się udało, żeby nie było. Yy, którędy wolicie? Może pójdziemy tędy, co? Ops, dobra. A to olejemy. Haha, bo mogę. A wróć, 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 stary. O, czemu mi tak nie idzie? Przecież nie czuję się jakiś wypalony co do tej gry. Chce mi się jeszcze w to grać. To powinno mi iść. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. O, już się bałem, że tego nie zbiorę. Elika ma już dość ziaren światła, by aktywować moc świątyni. Wciśnij tab, by otworzyć mapę świata. Fuck you, Elika. Ja zamierzam przejść jedną z tych standardowych mapek, gdzie nie jest potrzebna żadna moc, prócz miecz. I to, co teraz mam. <clears throat> To zrobimy w przyszłym odcinku, także... Także teraz zrobimy sobie malutki zapasik na następną jakąś gównianą moc. Dobra. E.
Dokąd teraz?
Tędy. Nice. O, tu już się zaczyna brzydki teren. Super.
Fajnie. Ogólnie powiem wam, że póki co podoba mi się ta gra. Gdyby nie fakt zbierania tych ziaren piasku, które są kompletnie irytujące i kompletnie to jest tak sztuczne przedłużanie gry, że to się w pale nie mieści. E, nie wiem gdzie iść. Gdzie? Na górę? O, wiem gdzie iść. Nice. Tak, tak jak mówiłem, gdyby nie te przedłużanie sztuczne gry, bo praktycznie to samą mapę musimy przechodzić dwa razy, to by ta gra naprawdę zyskała w moich oczach. Nie tu, tu. Okej, nie potrzebowałem twojej pomocy, ale, ale no cóż. Hops. O, jak ładnie. A, chce mnie sięgnąć, widzicie? Cwaniactwo. W sumie teraz też nie potrzebowałem twojej pomocy. Nie wiem, po cholery za mną łazisz. Dobra. Chociaż nie, w sumie pokazujesz niby drogę. Aha, góra. No proszę. Okej.
Hej!
Okay. E, co to było? <laughs> Dobra. <clears throat> Lecimy dalej.
Gdzie teraz jesteśmy?
To część królewskiego pałacu.
Mieszkałaś tu? Z ojcem?
Mieszkała tu większość tych, którzy pozostali. Najpierw opuścili dolinę, potem opustoszała cytadela, następnie miasto. Wtedy został tylko pałac.
Taka pustka robi dziwne wrażenie.
Jeśli nie znajdziemy tu duchów, to na pewno dopadną nas iluzje. Konkubina na nas czeka.
Mało zrozumiałem z tego dialogu, no ale spoko. Gdzie lecimy? Oh yeah. No w sumie jedyna droga, nie? O, w dupę! Wow, przestraszyłem się. Okej.
Żyzne pole jest pod nami. Nie ma za to mostów, które łączyły platformy.
Musimy skorzystać z kolumn na dachu, by się przedostać, a potem skoczyć w dół.
Okej. Eee, czyli tak, zgaduję, że z tych kolumn, ale ja wolę światełko. Niech mi pokaże drogę. Tak jest. O, doskoczyłem. Myślałem, że nie doskoczę. Co się dzieje?
Nie!
<gasps> Wow! To było fajne.
Żyzne pole jest czyste. Księżniczko?
Nie mogę się poruszyć! To konkubina!
O nie!
Ona... A, a.
Och, boli? Pozwól uśmierzyć swój ból.
Trzymaj się! Powstrzymam!
Jak ja ją mam powstrzymać? Czekaj. Gdzie ona jest w ogóle? Hello!
Co my tu mamy? Księżniczka i jej człowieczek.
A, tu.
Dwoje zagubionych podróżników, nie wiedzących dokąd idą, ani dlaczego tu są.
O, obraziła. Nie! <laughs> O, proszę bardzo. E, jesteś uwięziona, ale ratować jeszcze potrafisz. Świetnie. Dobra. Ja dążyłem do tego, chciałem powiedzieć, że... Że mnie... O nie! Przecież trzymałeś się tego, stary. No to kompletnie było bez sensu, moim zdaniem. O, puszczę się. Może, może będę, nie wiem, hipsterem i się puszczę, gdzie normalny człowiek by się trzymał tej kłódeczki, nie? To ja się puszczę. No cze... Ach, pieprze.
Uważaj na jej iluzję!
Jakie iluzje? Ej, ja nie skoczyłem. A nie, skoczyłem, przepraszam. Dobra, skoro potrafisz mnie podnieść z przepaści, to może pokażesz mi też światełkiem, gdzie trzeba iść. Nie pokażesz. Naparzam teraz w E, ale nic się nie dzieje. No dobra. I powiedzcie mi, co ja mam w tym wypadku zrobić. Czy mam ciąć... Yy, jak to się nazywa? Ciąć materiał? Nikt by chyba tego nie chciał. Dobra, teraz się uda. Łops. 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 Trzeba skręcić i w ostateczności do łops, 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 R. Nice. Dobra, teraz się udało. Yy, a czy to mi coś dało? Ej, nie miałeś tak zrobić. Miałeś zrobić coś takiego. Kurwa. Czekajcie. W ogóle czemu ja tak przeklinam? To jest brzydko. Nie można tak przeklinać. Nie oglądają ludzie młodsi. O, w kurwę, no zaraz mnie kurwica strzeli. Jesz-, jeszcze tnie. Jeszcze tnie. Czy mam się puścić i skoczyć? Hops, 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 hops. Dobra, mamy to. Czy jest jakiś save? Dlaczego ja nie mogę na przykład skoczyć tam, doskoczyć? O, widzicie? On wchodzi. A może trzeba tak nie tak do końca blisko? Nie. A może nie. No to w takim wypadku to ja już nie wiem. Eee, dzieli nas ta ściana. O, czekajcie. Wow, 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 wow. Wariacie, chodź tu. Może się złapię tego drągala tam na górze. To może chociaż stąd. A gówno. No tak to jest, jak się przechodzi... Co? Nic się nie stało, mordo, nie krzycz. Tak to jest, jak się przechodzi grę po raz pierwszy i się w ogóle... O, w dupę.
Wiecie co, to, to może zrobimy tak, że ja już zamknę się i już nic nie będę mówił. A może ja po prostu z, z, nie idę tą ścieżką, którą trzeba iść i to jest po prostu jakaś podpucha. Że o, dajmy tak blisko przejście. Może, może debil będzie tam wchodził sto razy. O, udało się! Nice! Ej! To była iluzja. Cwane.
Oho, jaki chętny, jaki zadziorny.
Ho,
Niszczysz wszystko na swej drodze? Spróbuj jeszcze raz, człowieku.
Nie no, nie pieprzcie mi, że ona teraz tam stoi.
Zagubieni, zagubieni na pustyni. Mają cel, ale się zagubili. Kto was prowadzi, człowieczku? Kim jesteś? Księciem czy biedakiem? Złodziejem, szlachcicem, kupcem czy zabójcą?
Ty weź odchrząknij może.
Nie.
Nie, ja tam to nie pójdę. Chyba żebym doskoczył tu, co? Doskoczę tu? Haha, jasne. Dobra. Pani kochana, jesteś pani gdzie? Jesteś, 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 jesteś. Tu! Okej. Czyli sądzę, że chyba teraz trzeba pójść tu. Tu już raz byłem. Pewnie wam tego nie pokazałem, bo nad tym odcinkiem trochę posiedzę, powiem wam szczerze, bo zrobiłem w cholerę faili. Masa faili, tak jest.
O, świetnie, kolejna iluzja. Przyda mi się ćwiczenie.
Och, ja cały czas byłam tutaj. Przykro mi, a tak się starałeś.
Tutaj, czyli gdzie?
Zostawisz ją własnemu losowi? Nie chcesz z nią być w godzinie potrzeby?
A tam.
Stań na scenie, człowieczku. Przecież i tak cały czas udajesz. Niczego nie zmienisz, nie potrafisz.
Ta. Stań na scenie, powiadają. Czyli co, scena jest tu? Stanąłem na scenie. A, czyli a, to była przenośnia, tak, tak, czyli spieprzyłem sobie tylko... A, mniejsza. Dobra, trzeba z powrotem tu wejść. Och, ile razy my tu zawitaliśmy na tym słupeczku. Przynajmniej się wyuczyłem. Skik, proszę bardzo, jak pięknie. No, i co?
Życie jest takie niepoukładane. Myślisz, że wiesz, gdzie jesteś, a tu nagle wszystko się zmienia.
Tak?
Pożądasz jej, prawda? Ale ona w sercu ma tylko obowiązek. Służy swojemu ludowi, Ormazdowi. W jej sercu nie ma miejsca dla ciebie.
Dobra, czas zabić pewną dziewczynkę.
Nie będzie dla ciebie litości.
Wow! Ty ewidentnie umiesz się bić. Wow! Okej, dzięki.
Uważaj!
Okej, to było ładne. Teraz jej szarża. O, znowu jej szarża? No jasne. A, czyli spychanie do krawędzi nic nie daje. Ej, prawie ją załatwiłem. <laughs> Cały czas lewym przyciskiem myszki. To było śmieszne. No i fajnie.
Cóż, miło było.
Ale...
Proszę, powiedz mi, jak się jej pozbyć na stałe.
Musimy na dobre uwięzić Arymana albo dotrzeć do komnat pałacowych za czarną bramą. Warga.
No i proszę. Fajnie, jeden odcinek, jedno żyzne pole uzdrowione. A oby tak dalej, ludzie, oby tak dalej.
Możesz mnie wysłuchać? Wizja mówi, że musimy wracać.
Możesz wstać? Nigdy nie wyobrażałem sobie, że stanę na scenie. Dziękuję wszystkim za przybycie na dzisiejsze specjalne przedstawienie Śmierć konkubiny.
<laughs>
Ona żyje.
Nie można pomarzyć? Myślałem, że po to wchodzi się na scenę.
Trzeba marzyć, by być kimś więcej niż się jest.
Ale trzeba też być realistą. Inaczej będzie się wiecznie marzyć.
Chodźmy do następnego żyznego pola.
Okej.
Ty czasem jesz, prawda? Chyba nie żywisz się światłem.
Jestem istotą z krwi i kości, ziarna światła. Po prostu czuję, że są mi potrzebne. Jestem silniejsza.
Uzależniona, tak?
Skąd się biorą ziarna światła?
Od Ormazda, Boga światła. Nie widziałam ich wcześniej, ale chyba mają związek z moją magią.
Taki wasz mefedron trochę.
I co dalej?
Możemy wspiąć się do tamtych pierścieni.
Konkubina zaprzedała swą duszę Arymanowi jak reszta zepsutych?
Nikt nie wie, kim naprawdę była. Chyba nawet ona już tego nie pamięta. Aryman dał jej moc iluzji. Mogła stać się kim chciała. Powodowała, że ludzie wierzyli w to, co im objawiała.
A ty umiesz rzucać iluzję? Skoro konkubina umie.
Nie wiem. Moce wciąż rosną w siłę i się zmieniają. Sama nie wiem, czego mogę dokonać i czy moce po prostu nie znikną.
Nie znikną. Ormazdzie, jeśli tam jesteś, niech nie znikną. Jeśli i ty, i konkubina możecie używać magii,
Moja moc pochodzi od Ormazda, jej od Arymana. Nie mamy ze sobą nic wspólnego.
Dobra, i tym cudownym akcentem proponuję zakończyć ów odcinek. Ja sobie pozbieram z tej mapy, z tego świata wszystkie te ziarna i z tej poprzedniej, w której yy, byliśmy w poprzednim odcinku. Ha, a w następnym sobie jakoś tą moc, yy, jakoś moc, właśnie nie wiem jaką, yy, aktywujemy. No i może będzie prościej trochę, nie? Dobra, więc póki co ja się żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to łapka w górę, ludziska. Tak jest. Ej, co to, kratka ściekowa? Nie. Jezu, myślałem. Dobra, mniejsza. Trzymajcie się z tego pięknego widoku. Żegnam was ja. To był CorAngar. Do zobaczenia i hej.